Cześć, witam z kanału Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji routera Archer AX10. Jest to pierwszy router właśnie z tej nowej serii wyposażony w Wi-Fi 6 generacji, który coraz to mocniej wkracza do naszych domów. Coraz więcej urządzeń mobilnych obsługuje właśnie Wi-Fi 6, które zapewnia nam znacznie lepszy transfer danych, znacznie większą wydajność naszej sieci. Dlatego też myślę, że już czas powoli zacząć się interesować routerami z tej kategorii. Jest to najtańszy router w ofercie TP-Linka. Archer AX10 kosztuje około 250 zł. No i dzisiaj sobie zobaczymy, jakie posiada funkcje, jak został wykonany, jak się sprawdza. Sprawdzimy sobie też oczywiście zasięg sygnału rozsiewanego za pomocą tego routera. Tak więc zapraszam do recenzji. Na początek jak zwykle zobaczmy sobie, co otrzymujemy w zestawie. Oczywiście jest to sam router, mamy też instrukcję obsługi, kabel UTP oraz zasilacz 12W. I tak naprawdę to jest wszystko, więc dość standardowo, jeżeli chodzi o wyposażenie. Teraz sobie może przejdźmy już do samego routera. Zobaczcie, jak on wygląda, jak został wykonany. Dwa rodzaje materiału. Mamy tutaj matowe tworzywo, jeżeli chodzi o front i te otwory wentylacyjne oraz błyszczące, jeżeli chodzi o tą wstęgę, ten znak X, który jest tutaj na górze tego routera. Ta powierzchnia błyszcząca dość mocno się palcuje, więc jest ją ciężko utrzymać w czystości. Natomiast ogólnie robi bardzo dobre, myślę, wrażenia, jeżeli chodzi o design. Na froncie 6 tutaj diod informujących nas o stanie działania urządzenia, o sieciach Wi-Fi rozsyłanych, o podłączonych urządzeniach LAN. No i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o tą przednią część konstrukcji. Od spodu dużo otworów wentylacyjnych, więc myślę, że będzie bardzo dobre chłodzenie tego routera. Widać też tam jakiś radiator od środka, więc pewno ten procesor też będzie dobrze chłodzony, więc urządzenie nie powinno się przegrzewać. Mamy też dwa tutaj otwory do powieszenia tego routera na ścianie, więc to jest na plus. Na minus brak podgumowanych nóżek, jak widzicie, twarde nóżki, więc one będą tutaj dość rysowały nam powierzchnię, ten router nie będzie się jakoś specjalnie na nich trzymał. Jeżeli chodzi teraz o tylną część, bo to będzie nas najbardziej interesowało, no to zobaczcie, cztery anteny, one nie są wypinane, są na stałe przymocowane do routera, więc nie są wymienne. Mamy przycisk WPS, przycisk Reset, cztery porty LAN, są to porty gigabitowe, więc szybkie, port WAN również gigabitowy. Mamy przycisk Power oraz tutaj wejście zasilania. Jak pewno zauważyliście, brakuje nam tutaj na tym routerze jakiegokolwiek złącza USB. No więc niestety nie podłączycie do niego jakichś drukarek, dysków zewnętrznych i tego typu rzeczy, nie stworzycie jakiejś sieci NAS za pomocą tego urządzenia, więc bardzo prosty router, aczkolwiek myślę, że całkiem przyzwoicie wykonany. Teraz sobie może przejdźmy do specyfikacji technicznej tego routera, pokażę Wam ją na stronie producenta. Następnie pokażę Wam panel do zarządzania tym routerem z poziomu przeglądarki internetowej. Pokażę Wam też aplikację mobilną, a następnie sobie już przejdziemy do testów, jeżeli chodzi o zasięg i transfery tego routera. Jesteśmy teraz na stronie firmy TP-Link, gdzie zapoznamy się z podstawowymi funkcjami oraz parametrami technicznymi routera Archer AX10. Na początek oczywiście to, co najważniejsze, czyli technologia Wi-Fi 6 zastosowana w tym urządzeniu. Do tej pory, jak widzicie, korzystaliśmy z Wi-Fi 4, później Wi-Fi 5, no i od 2019 roku coraz więcej urządzeń już właśnie korzysta z tej nowej technologii Wi-Fi 6, która nam zapewnia znacznie większe tutaj transfery, przepustowość sieci, większą też wydajność. I tutaj możecie zobaczyć na tej grafice po prawej stronie, jak wypada Archer AX10 na tle starszych urządzeń, czy nawet na tle połączeń kablowych. Mamy tutaj prędkości 1201 megabitów na sekundę, czyli szybciej niż za pomocą połączenia kablowego, no i znacznie szybciej niż w przypadku starszych rozwiązań, jeżeli chodzi o routery. Kolejny plus to jest właśnie technologia OFDMA zastosowana w routerach właśnie Wi-Fi 6 generacji, dzięki czemu możemy podłączyć znacznie więcej urządzeń bez odczuwalnych spadków wydajności sieci. Jeżeli chcecie więcej na ten temat się dowiedzieć, to odsyłam Was na stronę tutaj też TP-Linka. Zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda, jest to bardzo dobrze opisane. Do tej pory routery bez technologii OFDMA dostarczały pakiety do każdego, powiedzmy, urządzenia osobno, przez co oczywiście urządzenia musiały czekać na swoją paczkę danych. Obecnie przy zastosowaniu technologii OFDMA te urządzenia już nie czekają na dane. Te paczki danych są rozsyłane jednocześnie do wszystkich urządzeń, dzięki czemu ta wydajność właśnie tak bardzo nam wzrosła. Zastosowano też szerszy kanał. Do tej pory były to kanały o szerokości 80 MHz, teraz mamy już kanały o szerokości 160 MHz, bardziej wydajne, większa przepustowość. No i oczywiście technologia też MU-MIMO 8x8, dwustronna, dwukanałowa, to też znacznie zwiększa wydajność routerów technologii Wi-Fi 6. Dzisiaj nie będziemy tutaj więcej na ten temat sobie może mówić, możecie sobie oczywiście sami doczytać, jeżeli Was będzie ten temat interesował. Natomiast teraz wróćmy do naszego routera, zobaczmy, świetnie nadaje się do transmisji wideo w rozdzielczości 4K, do szybkich gier FPS oraz oczywiście do rozmów wideo. Router wyposażony jest, jak widzicie, w szybki procesor, procesor trzydzeniowy taktowany zegarem 1,5 GHz, który ma nam zapewnić dużą właśnie wydajność też tego urządzenia, no i oczywiście naszej sieci Wi-Fi. Jeżeli chodzi o zasięg w domu, to mamy 4 anteny z niezłym zyskiem sygnału, mamy też formatowanie wiązki. Myślę, że powinien się nieźle spisywać, natomiast oczywiście sobie to sprawdzimy podczas dzisiejszych testów. Jeżeli chodzi o porty, to Wam już pokazywałem w przypadku tutaj omawiania funkcji tego routera, rozpakowania. No i zostaje nam jeszcze aplikacja mobilna, aplikacja Tether, którą myślę bardzo dobrze znacie już z moich poprzednich recenzji routerów od TP-Linka, a którą Wam też jeszcze może pokrótce pokażę w dalszej części recenzji. Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, zobaczcie, możemy tutaj się z nią zapoznać też w przypadku tego routera na stronie TP-Linka.
Dość dużo informacji, dlatego może nie będę Wam teraz zabierał niepotrzebnie czasu. Jeżeli któreś z tych informacji Was jakoś szczególnie interesują, to oczywiście odsyłam Was do zapoznania się szczegółowego z tą specyfikacją techniczną. A teraz może sobie wróćmy już do naszej dalszej części recenzji routera Archer AX10. Ok, teraz chciałem Wam pokazać, jak wygląda panel do zarządzania routerem Archer AX10, ponieważ on się nieco różni od tego panelu, który znacie do tej pory z innych routerów od TP-Linka. Mamy teraz cztery zakładki tutaj u góry. Pierwsza to jest mapa sieci. Możemy tutaj sobie podglądać, jak wygląda nasza sieć. Czyli mamy podłączony internet do naszego routera. Router rozsiewa dwie sieci w paśmie 2,4 jak i 5 GHz. Możemy sobie podglądnąć, jakie urządzenia są w danej chwili podłączone do naszej sieci. Możemy oczywiście takie dane urządzenie sobie na przykład zablokować dostęp do internetu dla takiego urządzenia. Możemy też oczywiście zobaczyć, jak ten nasz router został skonfigurowany. Mamy tutaj wszystkie ustawienia odnośnie sieci bezprzewodowej w paśmie 2,4 jak też 5 GHz. Możemy ją tutaj szybko włączyć czy też wyłączyć. Możemy też uruchomić sieć dla gości w paśmie 2,4 jak i 5 GHz. Możemy sobie sprawdzić aktualne wykorzystanie procesora, pamięci routera i oczywiście zobaczyć, czy jakieś porty LAN są w danej chwili zajęte. Kolejna zakładka, zakładka Internet. Tutaj mamy już ustawienia odnośnie właśnie routera internetu. Jeżeli korzystacie z połączenia DHCP dynamicznego IP, no to po prostu sobie to wybieracie. Możecie oczywiście skorzystać z opcji statycznych, wpisać wszystkie dane dostępowe ręcznie. Pozostałe protokoły też są dostępne. Możemy klonować adres MAC z poprzedniego urządzenia, z urządzenia z karty sieciowej komputera, wpisać go też ręcznie, więc jeżeli będziecie potrzebować takie ustawienia, to oczywiście tutaj je znajdziecie. Następnie mamy zarządzanie siecią bezprzewodową. No i teraz zobaczcie, możemy właśnie włączyć tą technologię OFDMA, o której Wam już wspominałem, i tutaj jest to domyślnie już włączone. Możemy skorzystać też z połączenia Smart Connect znanego z poprzednich typów routerów, no ale oczywiście zakładamy, że nasza sieć będzie teraz już szybka. Będziemy mieć podłączone urządzenia, które też współpracują z siecią Wi-Fi 6 generacji, więc korzystamy z połączenia OFDMA. Możemy oczywiście sobie ustawić nazwę sieci, zabezpieczyć tą sieć za pomocą klucza WPA. No i tutaj jest już też nowość, zobaczcie, już obsługuje ten router zabezpieczenia WPA trzeciej generacji, czyli te już najbardziej bezpieczne, więc to jest, myślę, że plus, jeżeli chodzi o ten router. Również zarządzamy sobie siecią dla gości. Ostatnia zakładka, ustawienia zaawansowane. Tutaj już mamy te wszystkie ustawienia, które znacie z innych routerów, czyli zarządzanie internetem, LAN-em. Mamy też IPTV, mamy też możliwość zarządzania oczywiście serwerem DHCP. I teraz jeżeli chodzi o sieć bezprzewodową, No to zobaczcie te ustawienia, które pokazywałem Wam w tej pierwszej zakładce, tutaj oczywiście też się znalazły. Możemy też tworzyć harmonogramy, kiedy sieć ma działać, kiedy ma nie działać, w jakich pasmach i tak dalej. Konfiguracja przycisku WPS. Mamy też ustawienia dodatkowe, jeżeli ktoś by potrzebował. Router obsługuje przekierowanie portów, więc tutaj ta funkcja, myślę, się też przyda, jeżeli chodzi o obsługę tego urządzenia i sieci w naszych domach, czy też jakichś małych firmach. Mamy też oczywiście kontrolę rodzicielską, mamy też QoS do zarządzania tutaj, jak widzicie, prędkościami, przydziałem tych prędkości dla poszczególnych urządzeń. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, no to podstawowe mamy firewalla, mamy kontrolę dostępu, możemy sobie też wiązać adresy MAC z adresami IP, czyli takie podstawowe zabezpieczenia. Mamy obsługę serwera VPN, no i zobaczcie, obsługuje tutaj nam też ten router OpenVPN, czyli jeżeli będziecie chcieli stworzyć dostęp na przykład dla swoich pracowników do sieci w waszej firmie, czy też chcecie mieć dostęp do swojej sieci domowej z zewnątrz, to oczywiście będziecie sobie mogli to wszystko skonfigurować. Obsługa IPv6, no i ustawienia systemowe, jeżeli chodzi o ten router, podstawowe rzeczy, więc myślę, że tutaj nie ma sensu już jakoś specjalnie tego omawiać. Aktualizacja oprogramowania, zmiana hasła, resetowanie, zarządzanie diodami na routerze i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o zarządzanie z pozycji przeglądarki. Jeżeli chodzi o aplikację Tether, którą Wam już kilka razy pokazywałem, tutaj jak widzicie mamy tutaj dostęp do naszego urządzenia. Po zalogowaniu się na urządzenie oczywiście mamy ten sam pogląd co z przeglądarki internetowej. Możemy oczywiście tą sieć połączyć z kontem TP-Linka, ja tego na razie nie będę robił. I teraz zobaczcie, możemy szybko zobaczyć, jakie sieci są rozsyłane, ilu klientów jest podłączonych. Możemy oczywiście zablokować danego klienta, zablokować mu dostęp do internetu. Następnie możemy też zarządzać siecią dla gości oraz możemy też przejść do ustawień takich jak narzędzia, gdzie mamy szybką konfigurację, zarządzanie też naszymi sieciami bezprzewodowymi, możemy zmieniać hasła, zmieniać nazwy tych sieci z poziomu aplikacji. Możemy zarządzać połączeniami internetowymi, czyli podglądać nasze adresy IP i tego typu rzeczy. Możemy zarządzać funkcją QoS, przydzielać nam tutaj uprawnienia prędkości dla danych urządzeń. Mamy kontrolę rodzicielską, możemy też sobie sprawdzić naszą sieć, wykonać diagnostykę takiej sieci. Następnie oczywiście zarządzanie siecią dla gości. Mamy też możliwość udostępniania Wi-Fi. Za pomocą kodu QR możemy taką sieć bardzo szybko udostępnić innym użytkownikom. Oczywiście zarządzanie też diodami na urządzeniu. Możemy też sobie przejść do trybów pracy, czyli zmienić tryb pracy urządzenia z routera na punkt dostępowy. Mamy też możliwość ustawienia harmonogramu restartu tego urządzenia.
Czyli na przykład w jakiś dzień o określonej godzinie, żeby się nam zrestartował, żeby wyczyścił sobie pamięć, dzięki czemu powinien lepiej nam tutaj działać. Następnie mamy dostęp do ustawień systemowych, gdzie możemy zrestartować urządzenie, przywrócić do ustawień fabrycznych. Możemy też zaktualizować oprogramowanie lub też zmienić hasło do routera. No i mamy też ustawienia zaawansowane, które nas oczywiście już odsyłają na stronę w przeglądarce internetowej w panelu klienta, którym Wam przed chwileczką pokazywałem. Tak więc bardzo prosta, przejrzysta aplikacja. Myślę, że przydaje się do obsługi tego routera. No dobrze, przejdźmy sobie teraz do testów praktycznych. Na początek chciałem Wam pokazać różnicę pomiędzy dwoma smartfonami. Pierwszy z nich pracuje w technologii Wi-Fi 5 generacji, drugi natomiast już posiada Wi-Fi generacji 6, czyli tej nowej. No i teraz zobaczcie, jakie są różnice, jeżeli chodzi o prędkość połączenia. W przypadku telefonu z Wi-Fi 5 mamy tutaj prędkość połączenia 433 megabity na sekundę, natomiast telefon, który obsługuje już Wi-Fi 6 generacji, w połączeniu z routerem Archer AX10 ma prędkość połączenia 1200 megabitów na sekundę, czyli prawie trzykrotnie większą, więc myślę, że tutaj już jest duży atut przemawiający za przejściem na technologię Wi-Fi 6 generacji. Teraz zobaczmy sobie, jeżeli chodzi o zasięg sygnału. Ja sobie zrobiłem tutaj, jak widzicie, pomiary zarówno dla pasma 2,4, jak i też 5 GHz. Pierwsze pomiary są wykonane w pomieszczeniu obok routerów. Jeden router to jest oczywiście nasz Archer AX10, drugi to jest router, z którego na co dzień korzystam, czyli Archer A9. No i teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o pasmo 2,4 GHz w pomieszczeniu, gdzie znajdują się routery, ta różnica praktycznie jest niezauważalna. Jak widzicie, te pomiary są bardzo zbliżone. Minimalnie lepiej wypada tutaj router Archer AX10, ale ta różnica jest marginalna. Jeżeli chodzi o pasmo 5 GHz, tutaj te różnice są jeszcze mniejsze. Myślę, że ta siła sygnału jest bardzo dobra. Przenieśmy się teraz więc piętro niżej, do pomieszczenia, które jest najdalej oddalone od routera. Dzieli je strop oraz kilka pomieszczeń. No i teraz zobaczmy. W paśmie 2,4 GHz tutaj ta siła sygnału myślę, że jeszcze jest na akceptowalnym poziomie, całkiem niezła. Te wyniki są identyczne jak dla routera Archer A9, czyli tutaj ja z tego routera korzystam na co dzień i tak naprawdę jestem zadowolony z tej sieci. I również tutaj Archer A10 bardzo dobrze sobie radzi, jeżeli chodzi o to pokrycie sygnałem. Oczywiście jeżeli chodzi o pasmo 5 GHz, ta siła sygnału jest znacznie już mniejsza na granicy tutaj tego sygnału. Natomiast jak tutaj widzicie, praktycznie taka sama jest jak w przypadku routera Archer A9, więc myślę, że powinno być ok. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o transfer danych w przypadku pasma 5 GHz, naprawdę bardzo fajnie to wszystko wypada, bardzo dobrze ta sieć działa. Więc jeżeli chodzi o zasięg sygnału routera Archer AX10, nie mam tutaj żadnych uwag do tego routera. Myślę, że tutaj będzie się Wam też bardzo dobrze sprawdzał. Ponieważ mój internet nie jest zbyt szybki, więc zrobiłem sobie tylko takie testy przesyłania danych pomiędzy dwoma urządzeniami.
Za pomocą oczywiście serwera FTP. No i teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o pobieranie danych za pomocą telefonu bez sieci Wi-Fi 6, no to jak widzicie, tutaj mamy prędkości na poziomie 12 gdzieś 500 kilobita na sekundę. Natomiast na telefonie z siecią Wi-Fi 6 generacji, zobaczcie, te prędkości są prawie dwukrotnie większe, z tym, że urządzeniem nadawczym był niestety urządzenie, które pracuje też w paśmie 5 GHz, ponieważ nie miałem dwóch urządzeń na chwilę obecną, które by obsługiwały sieć Wi-Fi 6 generacji, więc jeżeli byśmy takie urządzenia mieli, to te transfery byłyby jeszcze znacznie większe. Natomiast już od razu widać, jaki jest różnica pomiędzy właśnie siecią Wi-Fi 5 generacji, a też 6 generacji, którą właśnie wspiera router Archer AX10.
No dobrze, myślę, że dzisiaj to było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję routera Archer AX10. Teraz może krótkie podsumowanie. Jeżeli chodzi o budowę, wykonanie, to tutaj jak najbardziej ok. Oczywiście pomijając tą błyszczącą powierzchnię, która bardzo mocno tutaj, jak widzicie, zbiera odciski palców. No i jeżeli chodzi o konstrukcję, minusem na pewno jest też brak złącza USB, którego tutaj na tym routerze nie znajdziecie, nawet takiego zwykłego 2.0, już nie mówiąc o złączu 3.0. Takie złącza znajdują się w routerach Archer z wyższych serii AX20, AX50. Recenzję tamtych routerów też być może uda mi się dla Was przygotować, więc sprawdzajcie na kanale. Natomiast teraz jeżeli chodzi o najważniejsze cechy modelu AX10, no to przede wszystkim Wi-Fi 6 generacji. To jest tak naprawdę przyszłość, ponieważ coraz więcej urządzeń mobilnych wyposażonych jest w Wi-Fi właśnie 6 generacji i żeby wykorzystać właśnie potencjał tej sieci, potrzebujemy tego typu urządzenia, tego typu routery i tutaj myślę, że TP-Link świetnie się sprawdza. Tym bardziej, że oferuje nam też świetną cenę 250 zł, więc w tej cenie ciężko znaleźć lepszy router z Wi-Fi 6 generacji. Jak widzieliście, router całkiem nieźle radzi sobie, jeżeli chodzi o zasięg sygnału. Posiada dużą wydajność, szybkie działanie, całkiem niezłą obsługę za pomocą strony internetowej czy też aplikacji mobilnej. Tak więc wydaje mi się, że na pewno jest to urządzenie warte rozważenia, jeżeli chodzi o zakup routera. Nawet jeżeli nie dysponujecie jeszcze obecnie w domu urządzeniami mobilnymi, które wspierają Wi-Fi 6 generacji, to myślę, że jeżeli jesteście na etapie wymiany routera, to warto właśnie zainwestować w router już z Wi-Fi 6 generacji, ponieważ ta generacja już nieuchronnie nadchodzi, będzie już standardem praktycznie we wszystkich urządzeniach mobilnych. No i warto po prostu skorzystać z tej szybkiej, wydajnej sieci bezprzewodowej. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał był dla Was pomocny, to oczywiście jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!